Dzisiejszy benefit dotyczy nie tylko problemu choroby raka piersi, ale również generalnie chodzi o całe zdrowie. Widzimy właśnie tutaj, jak przeprowadzane są szkolenia z pierwszej pomocy przedmedycznej, a mianowicie z resuscytacji. Z tego co pamiętam, resuscytacja krążeniowo-oddechowa było to 15 uciśnięć i 2 wdechy. Zobaczymy, czy coś się zmieniło, czy nie. Spróbuję sama osobiście ożywić tego pantoma. <laughs> Mówi pan, ja to pamiętam jeszcze jak było 15 na 2, teraz bodajże coś się zmieniło, tak jest 30 na 2.
Jest 30 na 2. Ten standard obowiązuje i dla osób dorosłych, i dla małych dzieci. Jeśli chodzi o osoby bez wykształcenia medycznego. Jeśli chodzi o medyków, to są troszeczkę inne zasady, jeśli dotyczą małych dzieci. Natomiast osoba dorosła 30 do 2. Zaczynamy 30 uciśnięciami.
30 do 2. Zaczynamy od uciśnięć, następnie wprowadzamy powietrze.
Początek jest jeszcze inny, bo tak naprawdę jeśli podchodzimy do osoby, nigdy nie wiemy, czy ona jest przytomna, czy nieprzytomna, czy będzie nas słyszała, czy nie.
Musimy sprawdzić, czy coś... Tak.
Potrząsnąć, nie, już nie sprawdza się nic, czy jest w jamie ustnej.
Aha, okej, nie sprawdzamy.
Tak naprawdę jeśli widzimy na zewnątrz, to wtedy można to usunąć. Jeśli chodzi o środek, gdzieś nie, bo jest większe niebezpieczeństwo wypchnięcia niż wyciągnięcia.
Aha. To nie ingerujemy. Mhm.
Ucisk klatki piersiowej powoduje to, że sprężone powietrze wypycha na zewnątrz ciało obce. Czy powinno?
Czyli najpierw podchodzimy do osoby, sprawdzamy, czy proszę pani, proszę pana, halo, halo, tak?
Proszę, tak jest. Możemy mówić.
Czy wszystko w porządku? Jeżeli osoba nie reaguje, nie ma z nami kontaktu.
Tak. Tak jest. To zadajemy jeszcze tak zwany bodziec bólowy, czyli potrząsamy, nie odpowiada.
Aha.
W tym momencie możemy kogoś wyznaczyć do zadzwonienia po karetkę pogotowia i rozpoczynamy od wyznaczenia miejsca, czyli właściwego miejsca ucisku.
Okej.
Środek klatki piersiowej.
No to już jest bardzo wytarty, więc widać.
Dokładnie.
<laughs> Ułatwia nam.
Ale proszę pamiętać, żeby nie zbyt nisko, bo ten punkt, jeśli złamiemy połączenie nad splotem słonecznym, to nie jest jakiś problem, ponieważ ta część się zrasta.
Bo połamiemy, tak.
Niemniej jednak chodzi o to, żeby nie uszkadzać klatki piersiowej, a wyznaczyć we właściwym miejscu, które będzie prawidłowo uciskane, a nie przeszkadzało nam w trakcie uciskania klatki.
Mhm. Czyli tak, układamy rączki.
Najlepiej splecione w taki sposób, żeby nam się nie rozjeżdżały, ponieważ mogą się pocić, może być dosyć niewygodnie.
Pozycję dosyć wygodną musimy przyjąć.
Pozycja najwygodniejsza i w miarę możliwości blisko, w lekkim rozkroku, żeby się nie rozjeżdżać, nie przechylać. Łokcie wyprostowane i uciskamy całą klatką piersiową swoją, czyli masą ciała, nie rękoma, tylko masą ciała. Ręce są tylko przedłużeniem.
Jak głęboko?
Możliwie najgłębiej, jak to jest możliwe. Możemy obserwować, jak nam się to uda. Do 5 cm trzeba dojść.
Aha. Do 5 cm.
Tak, to jest 1/3 wysokości. Bardzo ładnie. Świetnie. I nawet troszeczkę szybciej, wtedy będzie, o właśnie, więcej płynności. Nie za szybko, ale chodzi o to, żeby utrzymać w pewnym rytmie ten ucisk klatki piersiowej.
Oj, męczące. I następnie, rozumiem.
Jeszcze momencik. Zdezynfekujemy.
Okej. Bardzo ciężkie to naprawdę, mocny wysiłek fizyczny i czasami niestety reanimacja, jak już się podejmujemy, resuscytację, musimy przeprowadzać dosyć długo, prawda, aż do momentu przyjazdu ratowników.
Dosyć długo, dlatego
Czyli czasami nawet bywa to,
warto zainteresować osoby, które są wokół, prawda, żeby nas zmieniały.
bo jest to nie lada wysiłek na pewno.
Chylamy głowę, wyciągamy żuchwę do góry, zaciskamy skrzydełka nosa i szczelnie ustami obejmujemy usta osoby poszkodowanej.
Wykonujemy dwa wdechy, czyli wdech nasz, wydech, wdech, wydech. 3 sekundy, nie dłużej.
3 sekundy. Okej, to jeszcze...
Po tym zmęczeniu może to być trudne.
Dobrze, to spróbujemy jeszcze raz, możemy od początku jeszcze raz spróbować, jak to wygląda, więc spróbuję przeprowadzić swoją resuscytację, tak?
Resuscytacja.
Resuscytację, nie reanimację, a resuscytację krążeniowo-oddechową bodajże.
Bo jest to bezprzyrządowe tak naprawdę i przywracamy dwie funkcje podstawowe życiowe, krążenie i oddech. Dlatego resuscytacja, a nie reanimacja.
Dobrze, będziemy reanimować Jasia, <laughs> więc spróbujmy jeszcze raz. Spróbujemy tak. Halo, proszę pana, czy wszystko w porządku?
Tak jak było, proszę. Nie reaguje, nie odpowiada.
Nie reaguje, otwieramy klatkę piersiową, ucisk, tak?
Nie ma reakcji.
Nie ma reakcji, brak reakcji, więc przystępujemy jak najszybciej do resuscytacji.
Tak. Oczywiście. I w trakcie możemy też poprosić kogoś, czy wyznaczyć najlepiej konkretnie. Zadzwoń po pogotowie albo zadzwoń po lekarza, prawda? Ja pani tylko będę troszkę pomagał. To jest, o, w tym rytmie. O, i będzie pani łatwiej, bo nie męczy się pani przy każdym naciśnięciu, tylko część energii odzyskujemy od klatki piersiowej. Dobrze, wystarczy. Drugi wdech. Króciutko, on jest bardzo krótki. Dobrze. I uciskamy. Bardzo ładnie. Więcej płynności, żeby nie było tych przeskoków, będzie się pani męczyć. A jeśli będzie płynność, to będzie pani robić to świetnie. Można trochę w tą stronę przesunąć rękę. Jeśli pani kładzie kciukiem w tą stronę, kciuk może leżeć tu na tej części. Jeśli odwrotną stroną, to do tego połączenia nad splotem słonecznym, żeby nie uszkodzić splotu słonecznego.
Okej, czy w takim tempie, jak to wykonywałam, udałoby się, że tak powiem, podtrzymać czynności i funkcje życiowe organizmu? Okej, czyli drodzy Państwo, nie bójmy się pomagać, zawsze lepiej pomóc niż nie pomóc. Jeszcze słyszałam, że jeżeli na przykład jest bardzo zakrwawiona, jakieś są takie, to wystarczy nawet
To rezygnujemy. Tak jest. To jest priorytetem.
same uciski.
Ucisk jest priorytetem. O ile nie mamy maseczki do sztucznego oddychania, tak naprawdę mamy zawsze możliwość tylko uciskania. Wtedy jest wymiana gazowa poprzez sam ucisk klatki piersiowej.
Okej, więc nie bójmy się, bo zawsze my możemy znaleźć się w takiej sytuacji, a życie ludzkie jest bardzo cenne.
Bezcenne.